Zakończone kilka dni temu Światowe Dni Młodzieży w Lizbonie pokazują, że wszystko to, co zostało opisane w książce Dariusza Rozwadowskiego Kościół w obliczu rewolucji – Marksistowski marsz przez instytucje Kościoła katolickiego, niestety realizuje się na naszych oczach. Mamy do czynienia z przejęciem Kościoła jako instytucji przez jego wrogów, którzy próbują budować zupełnie nową religię uniwersalistyczną, idącą ramię w ramię z O N Z i jego potwornymi agendami, takimi jak Agenda dwa tysiące trzydzieści i cele zrównoważonego rozwoju, co finalnie ma doprowadzić do wprowadzenia globalnego komunizmu w nowym wydaniu. Oglądając obrazki z Lizbony, na usta ciśnie się jedno słowo – destrukcja. Niszczone jest sakrum, liturgia, tradycja. Prawdy wiary i odwieczna nauka Kościoła katolickiego zastępowane są podgrzewanymi do granic możliwości emocjami, pustosłowiem, spreparowanymi przez ideologię marksistowską pojęciami. Podczas Światowych Dni Młodzieży w Lizbonie dokonywane były jawne profanacje. W miejsce Boga postawiono człowieka. To swoisty kult człowieka. Naukę katolicką zastąpiły emocje, materializm, promowanie tu i teraz. Przerażające, do czego doszło i to w tak szybkim tempie. Jakie są źródła tego upadku? Skąd to wszystko się wzięło i do czego może jeszcze doprowadzić, zostało opisane w książce Kościół w obliczu rewolucji – Marksistowski marsz przez instytucje Kościoła katolickiego. Warto sięgnąć po tę pozycję. Jest to książka, którą powinien przeczytać każdy katolik, zarówno świecki, jak i duchowny.